Co pan sądzi o formie Cristiano Ronaldo?
Uważam, że jest godny pierwszego składu, strzela, asystuje, czego chcieć więcej. Liczę na dobre występy.
Cześć, witajcie, ja jestem Patricz, a to jest trzeci odcinek z kariery młodego Ronaldo na moim kanale. Na samym wstępie chcę wam podziękować za siedemdziesiąt pięć lajków pod poprzednim odcinkiem i dziewięćdziesiąt trzy lajki pod pierwszym odcinkiem. Podczas tego tygodnia przybyło pięćdziesiąt siedem subskrypcji, oczywiście bardzo dziękuję. Jeśli YouTube usunął wam subskrypcję lub jesteście tu po raz pierwszy, zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnego filmu. No bo wiecie, dzwoneczki, jakieś czaty, kije, normalnie nie wiadomo co. To myślę, że się nie obrazicie, ale zrobimy sobie takie ma-, małe Q and A. Nie, że ten czy coś możecie sobie pominąć, tam za parę minut będzie ten. Ja chcę po prostu pozdrowić, odpowiedzieć na takie pytania. Na samym początku możecie sobie, kurde, pisać, ale ryj, nie wiadomo co, piszcie, morda, ryj, co tam chcecie. Po prostu mnie to nie rusza, możecie sobie pisać. Ja mam twarz, nie wiem jak tam ta osoba, która to napisała, już nawet nie będę tej osoby kompromitował. No i też było, że, y, zgapiam od Skyduma, ale to za chwilę przejdziemy. Były też oczywiście pozytywne komentarze. Było coś w stylu, czy śpię na dworze, czy coś takiego, nie? No szkoda, szkoda gadać. Y, no ale zabierzmy się, pozdrowisz mnie. Please, jesteś jednym z moich ulubionych youtuberów. No oczywiście bardzo ci dziękuję za taki komentarz. Pozdrawiam cię, Oliwier Drozdowski. No dzięki, że jestem twoim ulubionym youtuberem. Jednym, sorry, jednym z ulubionych. Drugie pytanie, y, no nie pytanie, no wiesz. Rozwijasz się, Patricz, tutaj gościu źle napisał, nie wiem, może się pomylił lub coś. Będziesz jak P L K Damian lub Lachu. Ja w to wątpię. No ale, y, dzięki, dopiero mamy sto pięćdziesiąt osiem subskrypcji, no ale dzięki, że w to wierzysz. I oczywiście pozdrawiam. Z K O. I teraz przejdźmy do tego komentarza zgapiono od Skyduma. Skydum, oczywiście cię pozdrawiam, jeśli to oglądasz. Łapa w dół i sami sobie doczytajcie, co jest dalej. Ja o tym gadania ze Skydoomem to nie wiem, co ci ludzie do tego mają, bo te serie się różnią po prostu. No ale link do Skyduma znajdziecie w opisie. Jak ktoś chce, niech zasubskrybuje kanał, zostawi lajka, napisze komentarz. No i w sumie przejdźmy do czwartego takiego, wiecie, pytania. Fajny odcinek, ale troszkę mało żywy komentarz. Pozdrawiam cię, oczywiście to była subiektywna po prostu opinia i krytyka, no ale oczywiście subiektywna, a nie, że hejt od razu, ale ryj czy coś. Mam nadzieję, że w tym odcinku już to lepiej się poprawi i w przyszłych zobaczyć jakiś progres, bo to oczywiście się robi odcinkami, latami. Sami wiecie, ja jeszcze nie mam mutacji i takie tam, no ale to ten, to, to was poinformuję o wszystkim, nie? Zmieniłeś numer. A zmieniłem, widzisz? Dzięki za suba oczywiście i pozdrawiam. A, i jeszcze pytanko. Należysz do zie-, rzeźników kartomanii, bo kurde bolec masz. Polecam. Pozdrawiam Bolca, co ja gadam. Polecam.
Nie, nie pozdrawiam Bolta, Dawid Luiz w tamtej Fifie, ale to mniejsza z tym. Kiedy odejdziesz ze Sportingu? Zapraszam się cofnąć do pierwszego odcinka, tam wszystko było powiedziane. Dart, Dart, czy nie wiem jak to się ten, ten, Kuba, nie wiem, może chyba być. Pozdrawiam cię. No i w sumie tyle. Pewnie sobie myślicie, Patricz, skończ pitolić, weź w końcu jakiś mecz, a nie F C Porto na Estadio de Las podejmuje Sporting, no oczywiście na wyjeździe niestety, i legenda gra przeciwko, mam nadzieję, przyszłej legendzie. Pierwsza okazja, Petrowicz, Elias, Petrowicz wypuszcza Ronaldo jak na spacer, tutaj przeciwnik spóźniony ze ślizgiem, Ronaldo, podanie do Eliasa, Elias uderza i pięknie technicznym strzałem pokonuje legendę Realu Madryt Ikera Casillasa i mamy jeden do zera w ósmej minucie. I tutaj Elias oczywiście dobrze się zachował, ale mniejsza z tym. Następna okazja. Teraz tutaj Dost chciał wypuścić Ronaldo. Ups, chyba będzie żółta kartka. Iker Casillas łapie piłkę, wybijają teraz. No i nie chyba, tylko na pewno zatrzymana gra i mamy żółty kartonik od sędziego i musimy się pilnować, bo dopiero w dziewiętnastej minucie obejrzeliśmy kartkę. Petrowicz, podanie do Ronaldo. Ronaldo, znakomity dribbling, Cristiano Ronaldo, Ronaldo! I mamy bramkę na dwa do zera przy dalszym słupku. Portugalczyk umieszcza piłkę w siatce, teraz pokazuje, żeby biec za nimi, za nim i robi oczywiście cieszynkę tu i teraz. Znany w sumie z tego jest Portugalczyk. Następna okazja, Campbell, markowanie strzału przez Ronaldo, Ronaldo! Jednak brakło teraz, no ci pici pici. I teraz Angel Correa, Andre Silva, Herrera, Herrera, Brahami. Brahami teraz zatrzymuje się, odwraca się i tutaj Paulo Oliveira fauluje i jedenasty metr od bramki pokazuje sędzia. No i tutaj tylko przywilej taki, bez kartki, zobaczmy powtórkę. No i tutaj nie działa się nic agresywnego, żeby od razu, nie wiem, kopnąć go. Tutaj Brahami podchodzi do tego karnego i teraz i broni, Rui Patricio broni, ale tutaj jak z karnym z Błaszczykowskim, zobaczyliście, jeszcze nie była kopnięta piłka, a on tak lekko wyszedł, nie chce tu zapeszać. I Portugalczyk, Ronaldo, wypuszczenie piłkę do Jacksona Martinsa, Gelson Martinez, Gelson Martinez, piękne wykończenie, taki typowy snajper, rasowy snajper, jak to się mówi. No i tutaj widzimy piękny strzał Jacksona czy Gelsona, możecie napisać, jeśli ktoś wie. Piękne zatrzymanie, strollowanie, zobaczcie. Zatrzymał się, uderzył z prawej nogi i Iker Casillas, no nie miał tu nic do gadania. Celny, wymierzony strzał i teraz Andre Andre, podanie do Lajuna. Lajun zatrzymał się z piłką, dośrodkowanie i Angel Correa czy Corona, możecie też napisać, bo ja tak Liga Portugalska to wiecie.
Odpadam trochę, no i mamy jeden do trzech, tutaj Lion zalicza asystę. No i chyba już się nic nie wydarzy, dokładnie nic się nie wydarzyło i dziewięć przecinek cztery. No i pięknie, mecz oczywiście udany jak dla nas, trener miał rację, że zaliczamy dobre występy, asysta jest, bramka jest i mecz za chwilę z Bragą, myli mi się z Pragą, no ale cóż, oczywiście podobne nazwy. Gramy u siebie, więc to jest przynajmniej plus, ale deszczowo jest, mam nadzieję, że kibice Sportingu rozgrzeją nas, zachęcą nas do walki, będzie aplauz i mam nadzieję, że bez raz, kurde. I zaczynamy ten mecz. I Rui Fontes zaczął i zobaczymy, jak to się wszystko wydarzy. I Elias, podanie do Ronaldo. Ronaldo zmierza z piłką w pole karne, Ronaldo! Tak blisko po prostu słupek, tylko tutaj Lachu chyba przyszedł. No i teraz strzał jeszcze. Tutaj nie zakończyliśmy. Jackson Martinez, Gelson, przepraszam. I tutaj nasz rywal tak troszkę się chamsko zachował. Gelson Martinez, podanie do Patricza, do Ronaldo, już mi się myli, Ronaldo, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, podanie do Mateusa, Mateus wystawia do Ronaldo i mamy w szóstej minucie jeden do zera, piąta bramka i lecimy do kibiców po, pocieszyć się z nimi. Tutaj widzicie, zamiast cykać zdjęcia, to on coś w aparacie przegląda, chyba inne zdjęcia. Taka gwiazda strzela bramki, a ty chłopie patrzysz się w aparat, no a kibice są tu. No, Ronaldo się pomylił. Tutaj piękny oczywiście ball roll. Tutaj Mateus wystawia piłkę, Ronaldo z lewej nogi huknął przy słupeczku i mamy jeden do zera na Wild Stadium w siódmej minucie. Była szósta, ale to takie tam Ronaldo. Następna okazja, Cristiano Ronaldo. Ronaldo za blisko chciał podejść. No i nie ma faulu. No nie wiem, czy był faul, czy nie, no ale sędzia nie odgwizdał, to nie ma. I Ronaldo, czy się zemści? Cristiano Ronaldo tutaj przepchnął się, użył swojej masy. Ronaldo zmierza z piłką w pole karne. Ronaldo, zobaczmy jaki dribbling znakomity Ronaldo. Ajajajajaj, piękna indywidualna akcja w swoim stylu oczywiście. No i następna okazja Ronaldo. Ronaldo, podanie do Andre. Tutaj mógł podać do nas Campbell. Campbell wystawia piłkę i Ronaldo umieszcza piłkę w siatce. Nie wiem, czy tu nie był spalony, ale wiecie, sędziowie i tutaj oczywiście po ukazanie szacunku, czy jak to się mówi. I mamy dwa do zera. Piękna bramka, Campbell asystuje i my strzelamy po raz drugi w tym spotkaniu. Jeszcze jedna bramka i będziemy mogli. Menadżer klubu Sporting, Ronaldo jest, niedo, jest niepokonany. Widzicie, jestem niepokonany. Jesteśmy w sumie i mecz w Lidze Mistrzów. Ajax Amsterdam podejmuje Sporting na swoim stadionie, więc mam nadzieję, że będzie gorąco. I tutaj mam nadzieję, że wygramy oczywiście. I następna okazja, pierwsza w sumie. Shone, Lassone, podanie do Życha, czy jakiś inny typo. Podanie i Shone, Shone, tak jest.
Ja tam, wiecie, tak się troszkę nie znam na tych innych ligach, no ale to musicie wybaczyć, to przyjdzie z czasem, mam nadzieję, że się nie obrazicie czy coś. Tak jest, Lace Szone czy coś takiego. I Ronaldo tutaj będzie musiał szukać okazji, już właśnie wyszukał. Ronaldo strzał z dystansu i król miał problemy z wyjęciem tej piłki. No i oczywiście C S N-a nie ma i teraz Ronaldo, indywidualna akcja tutaj, nie zdążył rywal, zatrzymuje się Ronaldo, Ronaldo i Team Król zostaje pokonany. I tutaj oczywiście kibice Sportingu się cieszą, tutaj każe za nimi biec Ronaldo. Chciałem podejść do tych właśnie rezerwowych, no ale Ronaldo stwierdził inaczej i robi cieszynkę tu i teraz. Jeden do jednego tutaj właśnie próbował nas faulować, wypuściłem sobie dobrze piłkę tutaj, strollowaliśmy rywala i mięciutko do siatki. Mamy jeden do jednego, liczymy jeszcze na jedną bramkę. A nie, prosiliście, żeby pokazać tabelę, więc macie Borussia Dortmund pierwsza, Ajax drugi, C S K A Moskwa czwarta, trzecia i my niestety czwarci. Będziemy próbowali odrobić w następnych odcinkach. No ale zobaczymy, Benfica pierwsza z dwudziestoma jedną punktem i Sporting tuż za nimi. No i trzeci jest Chaves, Stembula, F C Porto, no i San Mario, tam Rio Ave. Jeśli odcinek Ci się podobał, to oczywiście nie zapomnij zostawić kciuka w górę. Mam nadzieję, że po raz trzeci zniszczycie system łapek w górę. Jeśli byście zostawili tak z pięćdziesiąt czterdzieści łapek w górę, to bym był naprawdę, naprawdę zadowolony. Zostawcie oczywiście subskrypcję, bo ostatnio was dużo przybywa. Ja nie mam nic przeciwko oczywiście. Nie piszcie, ci, którzy to oglądają, nie piszcie jakichś dziadowskich komentarzy, bo to nic wam nie da w sumie. Chyba że nie wiem, wyżywacie się na mnie, ale to mniejsza z tym. Zostawcie suba, dzwoneczek, żeby być informowanym o każdym odcinku. Na razie mam dużo nauki, więc nie wiem, kiedy się pojawi czwarty odcinek. Mam nadzieję, że jak najszybciej, więc za niedługo też Q and A i wyniki konkursu, więc trzymajcie się, do usłyszenia, piona i cześć!